Z prezentacją, mogę tak powiedzieć, marki siostry firmy Rolex, czyli Tudora. A Tudor jest to e, marka, która przez kilka ostatnich lat dokonała nieprawdopodobnego skoku również w rozpoznawalności marki. Ja jestem też fanem grupy Tudor i, i Rolex. Z niecierpliwością czekam na tą prezentację. Zapraszam, siadajmy i oddam głos przedstawicielowi marki, który ma bardzo krótką, ale ciekawą prezentację.
Witam Państwa, dzień dobry. Nazywam się Michał Różycki, pracuję w firmie WKRUK i wraz z kolegą będę miał zaszczyt przedstawić przed tak szacownym, szanownym gronem markę Tudor. Ja powiem coś, co absolutnie nie przysporzy mi fanów na tej sali. Ja nie przewidziałem, że Polska dzisiaj będzie grała w jednej ósmej finału i przygotowałem dla Państwa trzygodzinną prezentację, bo jest o czym mówić. Natomiast yy, mocno pracowałem nad tym, żeby ją skrócić do absolutnych konkretów. I to, co dzisiaj dla Państwa zaprezentuję, to absolutnie krótką, godzinną historię. To był żart. Krótką historię i konkrety nowości, jakie były na targach w Bazylei w tym roku. Także zapraszam do, do wysłuchania. Marka Tudor. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku Hans Wilsdorf, czyli założyciel fundacji Rolexa, słuchał tego, co mówią do niego klienci, a klienci mówili, że Rolex robi kapitalne zegarki, że Rolex jest świetny, natomiast były to zegarki z wyższej półki cenowej. Nie było dostępnych zegarków z odrobiny niższej półki cenowej i tak jak wspomniałem, Hans Wilsdorf słuchał tego i postanowił stworzyć markę, która będzie charakteryzowała się niezawodnością, jaką, z jaką klienci mieli do czynienia doświadczając Rolexa. Postanowił założyć firmę, którą nazwał The Tudor Watch Company. I miało to miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, także dzisiaj, w tym roku, w dwa tysiące szesnastym, Tudor obchodzi swoje dziewięćdziesiąte, dziewięćdziesiąte urodziny. Tak naprawdę dopiero dziesięć lat później przejął oficjalnie prawa do, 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 do marki na zasadzie, na zasadzie tam transferu, przejął prawa i od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku już Hans Wilsdorf oficjalnie, że tak powiem, promuje markę, markę Tudor. Okej, co się zadziało na targach w Bazylei w tym roku? Tudor Black Bay Heritage. Nowością jest to, że do dwóch poprzednich modeli, a był to Pelagos i model North Flag, dołączył jeszcze Tudor Black Bay z in-house'owym mechanizmem. Bliżej? Blisko mikrofon, dobra. Także dołączył jeszcze model Black Bay z in-house'owym mechanizmem. A cóż wyróżnia ten model? Wcześniejsze logo Róży Tudorów zostało zastąpione oficjalnym logotypem.
Natomiast nie odszedł logo, nie odszedł Tudor od tradycji. Dalej róża jest grawerowana na koronie i tutaj w tym miejscu ta, ta róża się znajduje, jest grawerowana. Ponieważ ten model opiera się na Submarinerze z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego, została umieszczona w trzech liniach informacja na temat tego zegarka, na temat jego wodoszczelności i dołączono też informację o chronometrze. To jest właśnie ten Submariner z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, a to jest obecna, obecna wersja tego poczesnego czasomierza. Również bransoleta Riviette była inspiracją dla projektantów tego, tego zegarka. W tym roku dołączył również pasek, ponieważ ten Tudor jest dostępny na bransolecie, na pasku skórzanym i na paskach materiałowych. W tym roku dołączył pasek w kolorze burgundowym. Idealnie się pasuje z bezelem, który też jest w takim lekko burgundowym kolorze. Tak jak wspomniałem, in-house'owy mechanizm, siedemdziesięciogodzinna rezerwa chodu, y, antymagnetyczna silikonowa sprężyna balansu, y, oczywiście certyfikacja chronometru C O S C. Średnica mechanizmu to jest trzydzieści jeden i osiem dziesiątych milimetra. Y, Tu są dostępne wersje tego modelu, te, tego zegarka. To co mówiłem, bransoleta, pasek materiałowy i pasek skórzany. Cała średnica zegarka to jest czterdzieści jeden milimetrów, koperta wykonana ze stali, wodoodporność to jest w warunkach statycznych dwieście, dwieście metrów. Co my tutaj mamy? I coś absolutnie, czego Tudor wcześniej nie pokazywał, a co jest niewątpliwą gratką dla koneserów i kolekcjonerów zegarków. Tudor, Tudor Black Bay Dark. Jest to stal trzysta szesnaście L, którą dobrze znamy, która jest najczęściej wyko-, wykorzystywana w zegarkach. Ona jest pokryta czarną powłoką P V D. Na poprzednim slajdzie widzieli Państwo zegarek z paskiem skórzanym, natomiast występuje ten model również w bransolecie. Ta bransoleta również jest pokryta czarną powłoką P V D. Charakterystyką dla tego, charakterystyczną cechą dla tego modelu jest to, że ten zegarek się nie błyszczy, jest wykonany matowo, jest po prostu no, matowy. Co jeszcze? Gratka dla kon-, dla koneserów. Czerwony trójkąt, coś czego nie ma w poprzednich modelach. Informacja o głębokości, o wodoodporności tego zegarka również jest informacja, to jest informacja w kolorze, w kolorze czerwonym. No i to, co było wcześniej, czyli oficjalny logotyp zastąpił różę Tudorów, natomiast dalej jest róża Tudorów grawerowana na koronie. In-house'owy mechanizm, siedemdziesięciogodzinna rezerwa chodu, silikonowa antymagnetyczna sprężyna balansu, certyfikat C O S C i trzydzieści jeden przecinek osiem milimetra średnica mechanizmu.
Tak wyglądają wersje, które można nabyć w, w sieci W Kruk i tylko w sieci W Kruk. Bransoleta, bransoleta, pasek materiałowy i pasek skórzany. Coś, na co jeszcze warto zwrócić uwagę. Maskownica. Tudor postanowił nie, nie dawać maskownicy. Stwierdzili, producent, czyli Tudor stwierdził, że ze względów bezpieczeństwa i ze względów takich estetycznych, żeby to się nie wycierało, żeby nie było tam kontaktu, postanowili zrezygnować z maskownicy, także w ten sposób jest to koperta, ta koperta jest połączona i z paskiem, i z bransoletą. czterdzieści jeden milimetrów średnicy, koperta i bransoleta, to co mówiłem wcześniej, pokrywa P V D w kolorze czarnym, wodoodporność dwieście metrów. Coś, czego się, nie wiem, może nie spodziewaliśmy. Koperta wykonana z brązu, zegarek Black Bay Heritage wykonany z brązu. Bardzo, bardzo mało jest na rynku do zegarów, zegarków dostępnych z brązu. Tudor postanowił nas w tym roku zaskoczyć i zaproponował dla klientów zegarek wykonany z brązu. Koperta, pierścień i korona to jest brąz, to jest satynowany brąz, po to, żeby uzyskać homogeniczny, jednolity, jednorodny kształt i jednolity wygląd, jest to wykonane z brązu. Powłoka, ta nakładka w pierścieniu jest wykonana z anodyzowanego matowego aluminium. To, to jest utwardzone, to jest, że tak powiem, odporne na zarysowania. Zatem tak to, tak to wygląda. Logotyp zamiast róży, korona z wygrawerowaną różą, gratka dla kolekcjonerów. W poprzednich modelach Black Bay'a indeksy były punktowe, jak Państwo zapewne zauważyli. W tym modelu Tudor proponuje na, go-, na godzinie trzeciej, szóstej i dziewiątej indeksy arabskie. Coś, czego nie mają poprzednie modele. Także to jest druga cecha charakterystyczna dla tego modelu. Koperta z brązu oraz niektóre indeksy arabskie. Pasek w tym zegarku był inspirowany, ym, też Tudorem Submarinerem z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Był on wykony, wy, tak, wykonywany z pasów spadochronowych. Także to była inspiracja dla producent-, dla designerów Tudora do, dla tego zegarka. Również in-house'owy mechanizm, siedemdziesiąt godzin rezerwy chodu, antymagnetyczna sprężyna balansu wy-, wykonana z silikonu, certyfikat C O S C. Z krzemu, przepraszam, z krzemu, dziękuję bardzo. Średnica, ten zegarek jest odrobinę większy, ma czterdzieści trzy milimetry, poprzednie były, y, są w wielkości czterdzieści jeden milimetrów.
Również coś, czego wcześniej nie było. Black Bay, ale w wydaniu klasycznym. Tudor postanowił, nie wiem, postanowił zaeksperymentować i wydał zegarek Black Bay trzydzieści sześć milimetrów w wersji klasycznej. Cechy charakterystyczne tego zegarka to logo umieszczone na tarczy, wygrawerowana róża w koronie. Tarcza jest płaska. Płaskie jest również szkło, to jest też cecha charakterystyczna. W poprzednich modelach Black Bay szkło delikatnie, że tak powiem, wystaje, ponieważ tam są zegarki typowo nurkowe. Tutaj szkło, przepraszam, tu jest szkło idealnie spasowane z, z bezelem. Bezel jest, proszę Państwa, polerowany, natomiast koperta jest wykonana ze stali, ale satynowej. To jest również wersja, która jest dostępna na pasku, takim powiedzmy militarnym pasku, też można ten zegarek nabyć. I tu są wersje, które W Kruk oferuje do sprzedaży. Pasek skórzany, pasek materiałowy i bransoleta. trzydzieści sześć milimetrów, koperta wykonana ze stali. Tu jest kaliber dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery. Wodoodporność tego zegarka to jest sto pięćdziesiąt metrów. Najbardziej skomplikowany, jeżeli tak można powiedzieć, zegarek marki Tudor. Najwięcej komplikacji, najwięcej funkcji, to jest Tudor Advisor. Nowością jest to, że można ten zegarek nabyć na pasku z, wykonanym ze skóry aligatora. Tego wcześniej nie było. Co mamy tutaj? Na tarczy tego czasomierza widać pięć funkcji, pięć głównych funkcji, jakie, jakie, jakimi charakteryzuje się ten zegarek. To jest rezerw, wskaźnik rezerwy chodu, wskaźnik alarmu, tu jest datownik i tu jest godzina, na którą, na której nastawiamy alarm. Też cechą charakterystyczną tego zegara jest to, że nie ma centralnie umieszczonej kor-, umieszczonej koronki, tylko są dwie korony, które sterują alarmem i które sterują ustawieniami zegarka. Wersja dostępna na bransolecie i na pasku. czterdzieści dwa milimetry. Co ciekawe, koperta jest wykonana z tytanu, natomiast pierścień jest wykonany ze stali. Dedykowany kaliber dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dwa z dodatkowym modułem, a ten dodatkowy moduł to jest moduł alarmu. Wodoodporność tego zegarka na poziomie stu metrów. Tudor Style. Bardzo klasyczna oferta dla osób ceniących elegancję. W tym roku Tudor nawiązał do zegarka, jaki wypuścił w latach czterdziestych. Ten bezel, jak widać, jest wykonany po pierwsze z osiemnastokaratowego żółtego złota, po drugie jest frezowany. Coś, do czego wraca Tudor po latach. Również w tym roku Tudor zaproponował dwa, dwie kolory tarcz. Niebieska i burgundowa. To jest tarcza wykonana z masy perłowej z indeksami diamentowymi i ten model, dostęp, ta, ta, ta tarcza z masy perłowej jest dostępna w modelu dwudziestoośmiomilimetrowym i tylko w tym modelu.
Tak naprawdę jest to bardzo ciekawy, oryginalny zegarek. Dlaczego? Dlatego, że klient, który zdecyduje się na ten, na ten zegarek, ma możliwość spersonali-, spersonalizowania go. Jest bardzo szeroki wybór średnicy koperty. Jest również bardzo duża możliwość wyboru koloru tarczy. Można sobie wybrać tarczę z diamentami na, na indeksie trzecim, szóstym i dziewiątym. Także coś, co na, naprawdę, po co warto się schylić, po co warto przyjść i zobaczyć. Niebieska tarcza jest dostępna wyłącznie w, w stali, natomiast burgundowa jest dostępna w stali oraz w połączeniu stali ze, ze złotem. O tym zegarku już Państwu mówiłem, ten bezel i ta konfiguracja jest dostępna wyłącznie w szerokości koperty dwadzieścia osiem milimetrów. I to byłoby na tyle. Zapraszam do, zapraszam do salonu Wukruk w Złotych Tarasach. Tamte zegarki, znaczy te są w drodze, natomiast pozostała oferta Tudora jest jak, jak najbardziej dostępna. Dziękuję za uwagę i zapraszam.
Dziękujemy bardzo.
Ja szybko tego mojego pendrive'a bardzo dziękuję.
Flight level two six zero, maintain heading three five zero, cleared for takeoff. Runway zero one, Q N H three zero one five. Copy three zero one five zero one. two six, you're cleared for takeoff. Copy, cleared for takeoff. two zero start F R A two one two, request head one Bremen. two zero head one Bremen radar. one six one five, ten miles out, on final.